Wiele rzeczy. Sam też ten program posiada swoją galerię. Właśnie tutaj można robić symulacje, można po kolei potem zobaczyć na wykresie, jak to wygląda, można sobie cofać, oglądać, można to bez problemu wykorzystać potem na zajęciach fizyki. Na przykład też mamy, jak możemy symulować grawitację. Na przykład tutaj mamy domino, które możemy po kolei sobie tutaj oglądać, jak to się wszystko po kolei po prostu bierze. Możemy sobie cofnąć, dalej oglądać. Jest naprawdę bardzo dużo rzeczy. Możemy też stworzyć obwody. Poza tym, że możemy też takie gadżety projektować, no praktycznie co tam sobie wyobrazicie możecie.
Nie mam jeszcze 35 minut, a jesteśmy dopiero na sali, czyli jeszcze 3.
Więc ja mam dla Was do powiedzenia tyle.
To będzie najgorsze.
Okej.
Program
Taki model, który stworzyliśmy, możemy poprzez pendrive'a albo przez stronę dać do jakiejkolwiek drukarki.
Na początku strasznie jest.
My mamy w szkole tutaj dwie.
Pomachajcie panu z telewizji.
Taki model dajemy do drukarki, gdzie poprzez taki interfejs możemy wybrać i tak, możemy wybrać projekt, który nam wydrukował.
Nie pamiętam.
Do tworzenia takich modeli używamy materiału PLA, czyli po prostu plastik.